Hej, hejka, dzień dobry moi mili, jam jest Advaszko, a to jest nowy odcinek, ostatni finałowy z Metro Exodus Sam Story. Moi mili, zostawcie łapkę w górę, komentarz, coś po sobie pod filmem, subskrypcja jak wam się podoba, jesteś tu nowy i w ogóle wszystko co ci się podoba zostaw, nawet możesz mnie pohejtować w komentarzach jak masz taką potrzebę i tak, jak mnie wyzywasz, to dostaniesz jakiegoś bana i tyle. Pff, tak więc najwyżej to będzie twoja strata, mój drogi kolego. Tak tylko słowem wstępu, nie żebym miał jakieś tutaj, wiecie, <laughs> jakieś tutaj e, zacześwieżałości, jakieś takie dziwne postanowienia. Anyway, ostatni, ostatni odcinek, moi mili, lecimy dalej z tym koksem, kończymy to. Jestem bardzo podjarany faktem, że kończymy tą serię tak naprawdę ostatecznie, bo jest to, jakby nie patrzeć, ostatnia część metra jakby per se, per se, licząc wszystkie części, które od początku tak naprawdę nagrałem od czerwca tak naprawdę, które nagrywałem, co nie? I co? Jestem przekuźwa szczęśliwy, że dotarłem do tego miejsca. Okej, troszeczkę mnie tłuką, muszę przyznać, troszeczkę mnie to boli. A tutaj mogę przestrzelić na przykład przez tą, przez tą kratę? Hihi, straciłeś dla mnie jajca, kolego. Następny. No, come on, come on. Kto tu jeszcze do mnie przyjdzie? Ktoś może się ur- uraczy kolejną kulką ode mnie. Halo, halo. Hej, hej! Next one, please. Kto następny? Kto następny? Kolego złoty. Jestem, jestem snajperem A K wyborowym. <laughs> Hehehe. Świetnie, bo wiecie, karabinem. Hehe, masło maślane, karabin wyborowy, a, a to drugie. No właśnie, snajperka, snajperem. Tam strzelcy, nie, strzelec wyborowy to po prostu snajper mi się wydaje. Ach! Boże, jakie to jest dobre. Ja, gdzie, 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 gdzie się czaisz? Gdzie się czaisz? Tutaj? Ojoj! Ale musiało zaboleć. To kurde, zabolało, nie? Że się tak skradali się, tacy gotowi, tacy zmobilizowani byliście, że my damy radę! Kto da radę, my damy radę! Kto nam kurwa ukradł marzenia? Samuel nam ukradł marzenia! A co chcemy? Żeby Samuel nam oddał marzenia! Tak więc trzeba go zajebać! Powtórzcie, zajebać go trzeba. To i świetnie, dziękuję. O, jaki cwaniak! Myślisz, że jaki jest cwaniak ma snajperkę? Oj, oj. Sorry, wyborowy snajper jest tylko jeden na tej dzielni. Mam nadzieję, że to się jakoś nie odbije na dobrym zakończeniu, że ja wszystkich tutaj wymordowałem. O, co to jest? Jo, jak ja tutaj sprzęt znalazłem, Jesus. Ja nie wiedziałem, że ten karabin, tą pseudo-snajperkę, którą oni używają, to można jakoś tak, nie wiem, przerobić na jakiś karabin, czy jakiś półmaszynowy pistolet. Jakie to jest dobre. No. Dobra, who's next? Chyba zabiłem wszystkich, mi się tak wydaje. Halo, dzień dobry. Zostałem Jolkę, nie? Jakieś okienko tutaj, panienka z okienka, coś, nie? Ech!
Ciekawe, czy wiarygodne by była jakby historia e, zabójczyni w tym świecie, co nie? Bo jest to jakby zasadniczo bardzo świat... Nic nie widziałeś, kolego. Kolego, halo. <laughs> Świat zdominowany przez mężczyzn i interesuje mnie, czy na przykład tutaj przedstawienie losów na przykład jakiejś kobiety najemniczki byłyby w wiarygodny sposób pokazane. W sensie, wiecie, zawsze to zależy wszystko od pomysłu, fabuły i tak dalej, ale wydaje mi się, że było, mogłoby to być dość takie ciężkie zadanie, by zrobić to e, dobrze tak naprawdę. Dobra, kolejny zabity. Oh my god, jakie to jest przyjemne. Oż ty w życiu, dobra. Wow, wow, co tak wszyscy? Co tak wszyscy? Nie ma tak dobrze. Halo, halo. Pacany! Kurde, strzelam headshota, tak nie patrzę. Jezus Maria. Strach się bać mi wchodzić w drogę, co? Strach się kurde bać. Ja dupię, ale ja drę mordę teraz. Aż chyba troszeczkę za bardzo. Widzicie te ulepszenia na mojej broni? Wiecie, ile się tutaj naganiałem, żeby je zdobyć, koledzy złoci? Hm? Wiecie, ile się naganiałem? Rurobomba szmato! Jeszcze jedna, pyk! Hej, zajebiście! Wow, wow, wow. Dobra, kolego. Skoro tak chcesz się bawić... O, co tu mi rzucacie? Przepraszam bardzo, co za światła tutaj dzikie jakieś są. Czy ktoś tutaj płacze przeze mnie? Halo? Pyk umarł w butach. Ten umarł w czapce. A ktoś tu umarł ten? Może chce umrzeć jeszcze w ichniejszy sposób? Halo? Halo, mobilizuję do tego, żebyście umierali. I to śmiercią bolesną. Dobra, koledzy, mi się wydaje, że ktoś tu mnie cały czas chce atakować w jakiś tutaj bardzo przykry i bardzo bolesny sposób. Ale nie, naprawdę, bronie, które strzelają pojedynczo i precyzyjnie są o wiele lepsze od karabinów maszynowych. Nie, przynajmniej w takiej właśnie sytuacji tak zwanego, jak ja to lubię nazywać, kontrolowanego chaosu, gdzie wszyscy panikują. O Matko Boska, on jest wśród nas. Ale tylko robię pstryk z ukrycia i go nie ma. Jakie to jest kurde dobre. Dobra, pozbierajmy, pozbierajmy sobie troszkę tak naprawdę wszystkiego, bo nam się przyda tutaj jakaś amunicja i inne takie tegesy. Oj, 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 trzeba było zgasić. Właśnie dobre pytanie, czy on mówi to nam specjalnie, że, że mamy tak nie ryzykować? Ale ja w ogóle nie ryzykuję, halo, to jest dla mnie czysta... Ja ci nie odpuszczę tego, stary, ja nie odpuszczę napierdalania tego, tych wszystkich ziomusiów. Stary, nie po to mam to moją snajperkę z tłumikiem, tak?
No, no, no. Przecież się trzymam planu, mordo, pizdo jebana, no. Halo.
Ты зря надеялся, что твои люди смогут меня остановить!
Dobra, no to chuj po skradaniu się tak naprawdę, nie? <laughs> Właśnie sam dał o sobie znać z, z własnej woli. Halo, halo, dzień dobry.
Пепельница. Ха, какое клише.
O ja. Oklepane. <laughs> Dobra, who's next? Dawać mi tu wszystkich. Mordy, jesteście na strzała, jesteście żałosnymi pomiotami szatana, a ja jestem egzorcystą. Next one. Next, następny, come on, come on. Jak normalnie na kaczkach. Jak kuźwa na kaczkach, nie? Czy ja mam zrobić coś tutaj bardziej kreatywnego niż napieprzeć w nich jak szalony tutaj MacGyver czy inny Doomslayer? Halo, halo. Nie wiem, czemu porównają e, MacGyvera do Doomslayera. Totalnie nie ma jedno i drugie wspólne, wspólnego nic ze sobą. Jezus Maria, jak wy się was grzecie, ludzie. Ła! Czemu ja nie mogę cię postrzelić, mordo? Halo, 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 co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Halo, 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 halo. Hihi! Szkoda, że cię nie trafiłem. <laughs> Ty gnoju, dobra. Sniper motherfucker? Pyk, elegancko, już cię nie ma. A, dobra, chciałem go tak ładnie postrzelić, ale może nie będę marnował amunicji do jakichś fajniejszych broni, tylko postrzelam sobie z pistoletu. Czego ten fioletowy jest taki mocny? Halo. Purple Man, Purple Man jesteś? Kolejny Purple Man? Bez kitu, fioletowy jest mocniejszy, nie? A, nigdy sobie z tego sprawy nie zdawałem jakoś specjalnie, bo nie, jakoś nie przyjmowałem to do swojej wiadomości, że jest jakiś fioletowy w ogóle, jest mocny. A co ty w życiu? Ja? Koncentrować się? Na tym, wow, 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 na tym, co się dzieje? W życiu. Jaki piękny. Dobra, lecimy dalej. W ogóle zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz, coś po sobie. Bo ja zawsze jestem zajebiście wdzięczny za to. Chyba wspominałem już na początku, ale totalnie zapomniałem, czy mówiłem na początku. Halo, halo, halo. Na halo w mordę walo. Trochę tu upiorne, że tak to wszystko tutaj warczy naokoło, nie? Kurczę. No, dzień dobry, co my tu mamy jeszcze ciekawego? No, siema, witam, witam. Witam, witam, o zdrowie pytam. Chyba raczej nic, nic nie mamy. <laughs> Co, będzie mi dalej to mówił, że nie wychylaj się, Samuelu, trzymaj się planu. A ja powiem nie i chuj. <laughs> Powiem, to się źle skończy, bo jak była taka podpowiedź, że trzymaj się tego, co mówią ci postacie, wtedy masz dobre zakończenie. A teraz robię odwrotność, robię takie, takie powtórzenie z Last Lighta. <laughs> E, dobra.
A może sobie zrobię trochę amunicji zapalającej? A może, może, może. Naprawdę nie stać mnie? Lol. A co tu mam ciekawego? Rufa. Ja skoro mam już tą ruf, lufę, to fajnie, ale i tak z tłumikiem chcę mieć wszystko, tak więc nie ma co marnować zasobów. Doczyścimy sobie tylko te bronie. Nie wiem, czemu one mi się tak brudzą. O, może maskę sobie... Może kurwa jednak nie. <laughs> Dobra, no to najwyżej maskę będziemy mieli kijową. No to świetnie zaiste, świetnie, świetnie. A może znajdziemy tu jeszcze jakiś sprzęt, jakieś zasoby, żeby trochę sobie tą maskę jednak e, coś, coś, coś tego naprawić. E, czekaj, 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 czekaj. O, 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 właśnie, tyle zapasów. Jesteśmy w bazie wojskowej, halo. Coś, coś powinno się zawsze coś znaleźć. Ewentualnie e, rozbierzemy sobie amunicję w taką tutaj do strzelby śrutową. I może to mi da trochę tutaj narzędzi, by naprawić sobie maskę. No i mamy. No i super. Dobra, słyszę tutaj koledzy obsrani już tutaj po kurde beret, że ja tutaj się znajduję i tutaj skończę tutaj ten żywot Briana ich, tutaj nędzny. Halo, halo. Eee, czy ja mógłbym cię stąd postrzelić w sumie? Żeś się przejął? Się przejąłeś?
Значит так, этого убить! Вперед!
Wow, kurwa, ale jestem! Co tak w moją stronę biegniecie? Umieraj! Strategicznie, kurde! Właśnie, coś tu chciało wybuchnąć. Aha, chciałem rzucić tutaj bombą, ale hehe, nie mam już bomby rurowej, halo, przecież. E, w gąsie. Wy przeciwko mnie. Czy wy widzicie, z kim wy, kurczę, walczycie? Znaczy, głupie jest to, że, że Tom nam mówił, trzymaj się planu, unikaj ich. A może właśnie dlatego powinienem się trzymać planu, bo teraz nie miałbym takiego e, rozjebu tak naprawdę owszem obecnego. Kurde, może dlatego. <laughs> Taka jest konsekwencja moich czynów. No to wezmę te konsekwencje na klatę i wszystkich zatłukę, jak bum cyk cyk tak naprawdę. Okej, coś mi tu kurde...
Зря ты к нам приехал!
Wydawało mi się, że wybuchnie. Okej, czekaj, czekaj, mordo. Hihi. Co? Co ty mi zrobisz? Ja nie jestem twoją siostrą, żeby mi takie rzeczy robić. O, coś tu leci. No to tylko flara była. A widzę tutaj kolegę, ale on kolega trochę nie chce widzieć mnie. Jak wy to robicie, że się chowacie w taki sposób, że wam głowa odstaje? Jesus. Dobra, umieraj. Daj mi następnego tutaj, żeby umarł. O kurde, z mej woli. Ale coś umierać nie chcą dla mnie. Nie stracić dla mnie głowy? A ja tak, <laughs> haha.
O, bo ja, ja mam jakąś taką sadystyczną przyjemność z tego, że ja najzwyczajniej w świecie ich morduję. Jezu, naprawdę. I tylko gry nam dają taką <laughs> możliwość realizacji e, czegoś takiego. Dobrze, to światło mi przeszkadza i to fest. Trochę się może podleczę, tak szczerze powiedziawszy, bo chyba się przyda tak, tak naprawdę. Takie leczonko. Dobra, nice. Kolejne światło down. Halo. Hehe, kolejny stracił dla mnie czerep. <laughs> Ale ja się jaram tym, nie? Ojoj, <laughs> sorry, dosłownie skurcz, skurcz palca dostałem i cię zabiłem. Ojoj, jak mi przykro.
Да что с вами такое, мля? Вот он, стреляйте! Мочите козла!
Tak cię kurde rozumiem, nie? Przypomina mi się taka historia, jak dosłownie...
Мочите его! Порвать как грелку, мля!
<laughs> A to się tam gorączkuje, biedny. Przypomina taka historia, jak kiedyś robiłem prawo jazdy. Spoiler, nie skończyłem niestety. Ale robiłem, robiłem i czekałem sobie na autobus, który zabrałby mnie z jednego miasta do drugiego, co nie? I dosłownie patrzę, jakaś starsza kobieta biegnie tutaj, by zdążyć na autobus, który zaraz się zamyka i tak dalej. To ja jako dobry chłopak z, dobry chłopak z dzielni puknąłem w szybkę tego autobusu, nie mojego przy okazji, nie, nie, nie do tego miałem wejść, żeby pokazać, że jeszcze ktoś biegnie. Ten gościu się spojrzał na mnie w lustro i zaczął tak napierdalać, nie? Na mnie tak i tak dalej. A ja tylko takie do niego, ale gościu to spojrzyłem, bo ja przepraszam. <laughs> Jakie fajerwerki! Ojej, chyba to był overkill lekki, co? Chyba lekki overkill na tego gościa. Ja wiem, pamiętajcie, chamstwa nie akceptujemy w takich społecznych tutaj, nazwijmy to, interakcjach z ludźmi, gdyż trzeba być, no chociaż empatycznym w danych sytuacjach, nie?
Кто его убьет, назначу моим заместителем!
Tak, serio? A jak zabiję samego siebie, to zostanę zastępcą? Taka, wiesz, to trochę taka rozciągnięta filozofia, nie? Tak szczerze powiedziawszy. Dobra, gdzie następni? Koledzy złoci. Nie wyobrażam sobie przejść te tego fragmentu gry, żeby nie było żadnej akcji. Naprawdę, no Jesus.
Да убейте его уже, уроды вы рогатые!
No przynajmniej w końcu się przyznałeś do tego, że twoi ludzie to pizdy, jak najbardziej, no. No bo stary, rucha mi na lewo i prawo. <laughs> Hi! Boże, jak ja kocham to snajperka, ja się powtórzę piąty raz. Uwielbiam. Gościu tam w ogóle siedzi swoją drogą. Widzieliśmy go przez tą, tą szybę, nie? Nie da się go tam postrzelić e, przez tą szybę, bo mi się wydaje, że ta szyba, powiem to trzeci raz, że czwarty, że ta szyba jest kuloodporna.
Убить его! Голову мне его принесите, голову!
Ale ktoś tu w ogóle został, szczerze powiedziawszy? E, kolega tam jeden. Okej, po problemie. Who's next? Klim, Klim, mordo. A może byś tak na solo do mnie wyszedł, co? Z rękami w górze, szybciej cię postrzelę.
Ты, сука, не знаешь, с кем связался!
E, wiem, z kim zadzieram, z przywódcą pizdy. <laughs> Halo? Halo? Picasso! Jan, Jan, Jin. Tan, taran, tan. <laughs> O, mam dobry humor, nie? Wybaczcie mi, że ja mam taki dobry humor. Co macie mi wybaczać? Mam mega dobry humor, no. Kończę, kończę z tej serię. Jest git, myślę. Z życiu ogólnie, więc tutaj okej.
Да, Клим, ты крепкий бастард.
Okay. Klipki bastard. Halo? Ale co tam się dzieje? Co ty tak się gorączkujesz, mordo, co? Co ty się tak gorączkujesz? Co, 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 co te nerwy? Kogo tutaj? Serio? Kurwa, Samuel? Nie denerwuj mnie. Łoż ty w życiu! O to ty w drugą stronę strzelasz, dawaj. Kurwa, Samuel! Co ty robisz? O!
Сдаюсь я! Достал таки, сука! Загнал, пиндос, как зверя в клетку! Ты есть зверь, но тебя надо судить как криминал. Мы вешаем бунтовщиков в наших краях.
Uuu, grubo powiedziane.
Диспетчерская, situation под контроль.
Czy zajebałem wszystkich po drodze?
Скажи своим людям сдаваться! Хер тебе нарыло!
Oho, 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 oho. Chyba to nie jest moment, żeby pić kawusie. No, tylko spróbuj jeden zły ruch zrobić, stary. Już cię nie ma.
Сюрприз, падла!
Wow! Let's fight to! Anime fight! Z toporem na mnie, z toporem, to ja karabinem, stary. Jak prawdziwy Amerykanin, kurwa. Moją prawdziwą mocą jest moc prochu, motherfucker. Taki ze mnie mak prochowy. Się nie obejrzysz jak kurde z podkręconą kulą na ciebie walnę. Chyba to niedobrze, że tak się stało. <laughs> Oho, oho. Dobrze, z wiadra mu przypierdol, stary. Dawaj, kurde. Epic fight. Ale ej, gdzie są quick time eventy? Ja chcę mu oddać, ja chcę sobie... Oż ty w życiu, jaki majcher. No serio, naprawdę? Naprawdę? Wcześniej taki kurwa Bruce Lee karate mistrz byłeś, a teraz co? Wow, wow, wow. Okej. Rozważałem, czy byłaby opcja, by go oszczędzić, to by go oszczędzić, nie? Ale lipa jednak. Może jednak gdybym się skradał, to byłaby opcja, żeby go oszczędzić.
Screw you!
Motherfucker! Dawaj, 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 Samuel!
Bastard.
A i co, będzie teraz okazja, żeby rozsadzić tą łódź, tak? Ja pierdolę, dobra, ale będzie wybór teraz, ja dupię.
Подожди. Чертова лодка.
On nas fuja chce zrobić.
Пора! Я их в центральном посту задраил. Решай скорей!
Ale oni odpływają beze mnie.
Сэм, что это значит? Найти, взять! Люк задраен! Ломайте скорее, живьем брать! Нельзя отключаться рано.
Rozsadzamy, kurwa. Rozsadzamy to, kurwa. Dawaj. Jak prawdziwy Amerykanin trzeba to rozsadzić. <laughs> Żegnaj, kapitanie, szacun dla ciebie. Nie no, ale sceneria bardzo fajnie wykreowana przez tutaj autorów tej gry. Fajnie, że widzimy twarz bohatera w, przez całą fabułę tego D L C. Że nie udają twórcy, że nie no, trzymamy się założeń z podstawki i ma być tak samo narracyjnie jak w podstawce. Nie, oni poszli trochę w innym kierunku. Podoba mi się to, bardzo mi się to podoba. Takie małe projekty często właśnie nakreślają pewną przyszłość do następnych projektów, które większych, które będą ci twórcy robić. Mam taką przynajmniej nadzieję, nie? Jeśli już nie zbankrutowali, bo wiem, że historia tego studia jest... Mają duże wzloty i duże upa- upadki. Pytanie za dziesięć punktów. Czy jak ja bym przeszedł tę finałową część po cichu, to Samuel by przeżył? Kurwa?
Я сделал то, к чему привык за двадцать лет. Спас остатки нашего мира. Кэптен пожертвовал собой, чтобы не дать возродиться призраку ядерной войны. Не нажми я кнопку, билет домой был бы у меня в кармане. Но какой ценой?
<gasps> Przeżył!
Przeżył czy nie?
Я не сдаюсь.
Przeżył.
Я вернусь домой.
Przeżył! Jest! Przeżył! Dobrze. Kurde, taka powierzchowna rana nie zapieprzy takiego Jankesa czystej krwi, motherfucker! Yeah.
Когда-нибудь.
Ale ładny kadr. Ładny, podoba mi się. Bardzo. Mamy to. Mamy to. four A Games, Metro Exodus P C Enhanced Edition, Enhanced, Enhanced, rozszerzona edycja four A Games. Dziękuję. Dziękuję temu studiu i dziękuję wam za tą serię. Dziękuję wam wszystkim widzom, którzy przybyli przez tą serię. To była świetna seria ogółem z Metra, wszystkie trzy części, D L C z Exodusa. Mega. Kurde, ale to jedna z moich, dzisiaj muszę powiedzieć szczerze przed wszystkimi, to jest jedna z moich ulubionych gier w ogóle teraz, naprawdę. Bawiłem się przednio przy tej produkcji, bawiłem się przednio poznając ten świat, wszystkie jego różne oblicza, to wszystkie jego politykę, jednostki wojskowe. Świetnie, mega spójne, mega dobre. Jest to jedna z tych gier, która udowadnia to, że poprzez medium można człowieka zachęcić do przeczytania książki. <laughs> Zaiste, to jest... Ja już wiem dzisiaj, że ja sięgnę po litera- literaturę Dmitrija Głuchowskiego, ale zacznę od Futu.re, od książki jego pod tytułem Futu.re, a nie od Metra. Po prostu, bo to jest stand alone. Ale w ogóle swoją drogą, nie mówiłem chyba o tym. Ja posiadam w swojej kolekcji książek dwie książki Metra, ze świata Metra. Prawo do życia i Prawo do zemsty, które nie są autorstwa tego właśnie autora. Ale jeszcze ich nie przeczytałem. A mam ich w swojej bibliotece od jakichś sześciu lat, tak więc <laughs> brawo ja. <laughs> Kupiłem w Biedrze za trzy dychy. <laughs> Co sądzę o tym D L C? Szczerze, bez bicia, mega dobre. Mega dobre, serio. Ma one wszystkie te zalety, które ma podstawka, plus do tego wprowadza nowe bronie, wprowadza e, pewien, pewną inną narrację, bardzo prostą narrację, jeśli mam być szczery, ale bardzo przyjemną jednocześnie. Podoba mi się to, to, że wszystko ładnie się rozgałęzia, wszystkie te motywy z kapitanem, z Samuelem, e, z Edwardem, e, miał Edward, ten, nie, przepraszam, Tomasem.
Się rozgojarza. Nawet z tym kurde demonem, którego na początku spotykamy i tak naprawdę dopiero pod koniec gry się z nim rozprawiamy. Ile razy my z nim walczyliśmy? Trzy, cztery razy? Za każdym razem to było takie poczucie, że to my z nim jesteśmy rywalami, my z nim chcemy walczyć. Lubię takie rzeczy. Lubię takie rzeczy, kiedy twórcy gry czegokolwiek biorą jakieś znane motywy, przekształcają je na swoją modłę, tak żeby to było po prostu przyjemne. To nie musi być mega oryginalne, ale przyjemne. Chociaż no dość oryginalnym dla mnie fajnym motywem jest to, że rodowy Amerykanin próbuje wrócić do swojej ojczyzny po dwudziestu latach spędzonym w tak naprawdę, nazwijmy to, ry, ry, takim, takim narodowym przeciwniku, jakim jest Rosja, postapokaliptycznej Rosji po dwudziestu latach. Fajny motyw, fajny, podoba mi się. Czemu nie ma żadnej muzyki? Dosłownie, nie ma nic. Fuck. Tylko mój głos, tylko mój seksowny głos. Tak trochę przyciągam, żeby ten film może nie miał a, tylko dwudziestu minut, ale czy mogę to ten? Tak, mogę to pominąć. Czy jeszcze nas czeka może jakiś film na końcu, jakaś informacja? E, tak, dalej coś tam się napieprzało. I wracamy do... Tak. Cudnie. Boże, ta gra była cudna. Oto co? Widzimy się prawdopodobnie jutro w nowej serii na kanale z gry Dead Space. Ja znikam, muszę posprzątać mieszkanie i głównie posprzątać mieszkanie i pozmywać gary. <laughs> Eee. No, życie samodzielne takie bolesne czasem. Ale co? Dobra, nie, pogadamy sobie jeszcze, ale nie mam o czym, po prostu tak przyciągam to bez końca. Dziękuję wam bardzo serdecznie jeszcze raz za uwagę. To był Advaszko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia już jutro w nowym projekcie. Kończymy Metro na tym kanale. Bez odbioru, cześć. Pa, pa.